Kategoria 2013 C. Pierwsze miejsce Szkarlat Karolina, MCK i S Jaworzno. Drugie miejsce ex aequo Mader Zuzanna, Silesia Chorzów, Bogusz Iga, MCK i S Jaworzno. Trzecie miejsce Grzech Zuzanna, Silesia Chorzów. Czwarte miejsce Budz Emilia, Diament Dobczyce. Piąte miejsce Romajewa Amina, PTG Sokół Kraków. Szóste miejsce Dudziak Klementyna, Pasja Bielsko-Biała. Siódme miejsce Likus Natalia, MCK i S Jaworzno. Gratulujemy. Dziękujemy bardzo.